To wasza, w zasadzie twoja, bo głównie ty to robiłaś, praca polegała na przeklepywaniu ręcznie danych, co więcej, gromadzenia danych w różnych Excelach.
Mhm.
No i prawdopodobnie gdybyśmy się nie spotkali, a wdrożylibyście sobie I P Boxa, to doszedłby kolejny Excel, w którym wszystko jeszcze by było gromadzone i dalej nie miałabyś tych wolnych wakacji i Sylwestra, tylko musiałabyś siedzieć nad tym wszystkim, tak?
Zgadza się. Tak niestety by było.
A.
Także dzięki A P I faktury same również wystawiają się w Taxxo, w systemie Taxxo jako proforma, ale to dlatego, że chcieliśmy sobie tak ułożyć ten proces, bo mogła oczywiście się wystawiać od razu jako, ponieważ ja jako perfekcjonistka nie ukrywam, że mieliście ze mną ciężko, kiedy się ten Taxxo <laughs> wdrażało chyba, bo codziennie maile, codziennie coś tam nie pasowało, także próbowałam to wyjaśniać, ale czas reakcji, zainteresowanie było od samego początku bardzo szybki czas.
Mhm. Wdrożenie.
Wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to proces długotrwały, bo to nie od razu można zmienić świadomość ludzi, ale jest to wielka potrzeba, dlatego że każdy, wydaje mi się, że z tym systemem edukacji jest zmęczony.
Witamy serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak może wyglądać współpraca między dwoma prężnie rozwijającymi się firmami, jak optymalizować procesy. Z nami jest
Lidia Klimarczyk z firmy Open Nexus.
i
Witam serdecznie.
tak jest, i Łukasz Solarski z firmy Taxxo. Także zapraszamy na bardzo ciekawy, emocjonujący odcinek, gdzie będziemy się dzielić, no, business case study.
Dokładnie.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziś opowiemy, jak może wyglądać współpraca z platformą Taxxo, jak wygląda firma Nexus, czym się zajmuje i jak rosną obie firmy właśnie w takiej współpracy, a właśnie czym zajmuje się firma Open Nexus.
Oj, rosną, rosną, Łukaszu. E, firma Open Nexus, głównym takim produktem firmy Open Nexus e, to jest platforma zakupowa kropka p l. Jest to narzędzie, które usprawnia e, proces zakupowy. Em, Drugim takim produktem, który też wydaliśmy niedawno, to jest Przetargos, czyli baza wiedzy na życzenie klienta, coś w stylu Netflix. I teraz też w ostatnim czasie powstał nasz nowy produkt, Asystentos, który tak naprawdę usprawnia planowanie zakupów oraz tworzenie dokumentacji zakupowej. Firma istnieje już od dwa tysiące dziewiątego roku. Rok temu, w ubiegłym roku, osiągnęliśmy przychód na poziomie ponad dziesięć milionów netto. W tej chwili mamy już ponad trzy tysiące klientów, a więc jesteśmy liderem rynku, jeżeli chodzi o ilość klientów.
W tej chwili mamy trzydziestu ośmiu pracowników. Jesteśmy firmą turkusową, przynajmniej staramy się być firmą turkusową, bo jest to oczywiście jakiś też długotrwały proces, że też nie od razu się stajemy firmą, staliśmy firmą turkusową.
Mhm.
No i w tej chwili głównym taką, myślę, że podsumowując firmę Open Nexus jest to, że zmieniamy w tej chwili status quo na, poprzez digitalizację procesów różnych.
No to z tym nam bardzo po drodze, tak, bo w Taxxo z kolei digitalizujemy procesy finansowe.
Tak,
Tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o to, czym się zajmujecie, myślę, że można powiedzieć, że w zasadzie budujecie społeczność i może nie tyle wokół produktu, co według pewnej idei, jak prowadzić w ogóle przetargi publiczne, tak?
zgadza się.
Więc myślę, że to bardzo was wyróżnia i jesteście po prostu liderem w tym, co robicie. No i teraz przejdźmy może do tego, jak to wyglądało wcześniej. W ogóle czym ty się zajmujesz u was i jak to się zaczęło, twoja przygoda z Open Nexusem?
W tej chwili jestem odpowiedzialna za finanse spółki. Przychodząc do firmy Open Nexus trzy lata temu, zajęłam się również finansami, aczkolwiek no, trudno to nazwać wtedy finansami, ponieważ istniał olbrzymi chaos organizacyjny. Był to obszar tak naprawdę do zagospodarowania i poukładania. Mieliśmy wówczas tylko narzędzie do O C R, z którego korzystaliśmy. Poza tym w dalszym ciągu mamy, mamy biuro rachunkowo-finansowe, które jest w outsourcingu.
Mhm.
Korzysta z Symfonii to biuro. Wówczas jeszcze Symfonia była na ich serwerze, nie na naszym, co się już oczywiście w tej chwili zmieniło, ale tak to było na samym początku. No i tak naprawdę trudno wtedy było mówić o wszelkich jakichś raportach kontrolingowych, bardziej to była klepanina, klepanina faktur, dlatego że może nie wprowadzaliśmy ich ręcznie, bo było do tego narzędzie właśnie O C R, aczkolwiek ono wypełniało tak naprawdę w dwudziestu do trzydziestu procentach pola, można powiedzieć. Resztę trzeba było jednak doklepać, ponieważ no, nie było pełnej digitalizacji, nie było też sprawnej rozpoznawalności danych na fakturze. Także generalnie zajmowałam się większość mojego czasu jedną wielką klepaniną, e, którą trzeba było wykonać, a tak naprawdę nie dodawało to żadnej wartości.
Mhm.
E, I pamiętam też e, zarwane noce, brak urlopu, bo nawet jak byłam gdzieś tam na wczasach z rodziną, to po południu odpalałam kompa i klepałam fakturki. Tak też spędziłam noc sylwestrową, nie zapomnę tego, także no, było to narzędzie, które zdecydowanie nie spełniało naszych oczekiwań i nie dodawało też wartości. Ale tak to było na początku. Myślę, Łukaszu, że my spotkaliśmy się chyba gdzieś tam na etapie wprowadzania, wdrażania I P Boxa w firmie.
Mhm. Tak.
Osobiście chyba znaliśmy się już wcześniej z turkusowych śniadań, natomiast gdzieś to mieliśmy przygodę z wami, kiedy rozpoczynaliśmy I P Boxa.
Tak.
I P Box, czyli jest to ulga pięcioprocentowe opodatkowanie. Spełnialiśmy jak najbardziej jako firma I T i badawczo tutaj rozwojowa te wymagania, podlegaliśmy pod I P Boxa, no ale trzeba było to wszystko udokumentować. No i tutaj pojawił się problem, dlatego że nie wszystkie pozycje, które są na fakturze, podlegają pod I P Boxa. Także tutaj też pojawiła się na początku olbrzymia klepanina, ponieważ musieliśmy wyłonić pozycję ze wszystkich faktur w ciągu roku na pozycję I P Boxa i pozycję nie I P Boxa, a to też w tym przypadku nasz dawny O C R nie spełniał w ogóle żadnych tutaj e, oczekiwań.
Mhm.
Dlatego też pamiętam, firma, która pomagała nam wdrożyć I P Boxa, e, poleciła właśnie Was e, jako takie fajne narzędzie usprawniające cały proces, zresztą jak się okazało później nie tylko I P Boxa.
Mhm.
E, natomiast właśnie w Taxxo e, fajnie to zostało poukładane, a mianowicie, że już na etapie fakturowania można wyłonić pozycję na fakturze, przypisać do tagów, które właśnie są albo pozycjami I P Boxa, albo nie I P, pozycjami I P Boxa i w związku z tym już tworzy nam się cały projekt e, automatycznie.
Tak.
E, I, i
Tak, struktury kosztów, przychodów i też wskaźnik Nexus, także pełna automatyka.
tak, wskaźnik, dokładnie tak. Także e, mamy zamknięcie roku i tak naprawdę jest wyliczony już wskaźnik Nexusa, jest już w pełni automatyczne wyliczenie I P Boxa. Także mega fajne rozwiązanie, Łukaszu, bardzo mi się to spodobało. No i oczywiście od razu przeszliśmy na wasze rozwiązanie i wdrożyliśmy u nas całe narzędzie wasze, które usprawniło nam proces finansowo-księgowy w dużym obszarze, ponieważ także w obszarze kontrolingowym.
Mhm.
Bo jak się okazało, wy też dzięki temu, że Ma, macie tak naprawdę możliwość wykorzystywania tagów czy tam M P K-ów,
Mhm.
także możliwość różnego raportowania już na etapie fakturowania, to w ten sposób mogę wyciągać sobie przeróżne raporty dla własnych potrzeb bez tak naprawdę użycia Excela.
Tak.
Także to jest mega fajne analizy, projekty i to dodaje tak naprawdę wartość firmie. Także mega fajne rozwiązanie. Poza tym też fajnie zostało rozwiązane rozliczenie między kontrahentami, gdzie tak naprawdę logując się do banku wyciągam jeszcze na chwilę obecną, bo wiem, że to się rozwija w dalszym etapie, wyciągam raport z banku dotyczący płatności z kontrahentami i jednocześnie tutaj łączę w Taxxo i jednym kliknięciem tak naprawdę wysyłane są maile do wszystkich kontrahentów, którzy jeszcze nie uregulowali płatności.
Mhm. Tak.
To też jest mega fajne rozwiązanie. Oszczędza nam dużo czasu, bo tak naprawdę jest taka funkcja, która umożliwia jednym kliknięciem praktycznie powiadomienie, rozpoczęcie tego procesu windykacji. Także mega też fajne rozwiązanie. I też kolejnym rozwiązaniem fajne, które występuje w Taxxo, jest to, że też macie integrację z platformą elektronicznego fakturowania, gdzie też bezpośrednio te fakturki docierają na platformę.
Mhm.
Możliwość jest na etapie faktury w systemie Taxxo wyślij do P E F, nie logując się do P E F-a, ta fakturka, te dane tak naprawdę z faktur wędrują do systemu automatycznie P E F.
Tak, to jak to mawiają, być może tak mawiają, <laughs> dzisiaj P E F, jutro K S E F, także P E F jest taką platformą do obiegu, może nie tyle obiegu, obiegu, co wystawiania, otrzymywania faktur elektronicznych. To jest dla konkretnego rodzaju podmiotów, głównie podmioty takie samorządy i policja i tak dalej.
Mhm.
Natomiast już wkrótce wchodzi K S E F, gdzie to wszystkie podmioty w Polsce, dowolna branża, dowolna firma ma używać tego obowiązkowo, także my już jesteśmy na to gotowi jako Taxxo. Natomiast jeszcze wracając do tej sytuacji, która była przed Taxxo, czyli jeżeli ja dobrze rozumiem, mieliście Excel na każdą okazję i każdy musiał ten Excel jakoś tam pilnować, uzupełniać, nad tym czuwać i nie było nawet współzależności między nimi, no bo trudno, żeby w Excelu coś takiego było.
Tak.
Więc ktoś musiał cały czas o tym myśleć, wklepywać to ręcznie, tak?
Tak, tym bardziej, że też mamy system C R M i część danych jest w systemie C R M, część w Taxxo i Też teraz tak fajnie zostało rozwiązane właśnie, że dzięki temu, że Taxxo jest integrowane systemem C R M, to już na etapie tak naprawdę wygranej szansy sprzedaży w Livespace, bo akurat jeszcze korzystamy z systemu Livespace, jesteśmy w trakcie przechodzenia już do Salesforce'a, to na podstawie wygranej szansy sprzedaży faktury automatycznie już zostały wygenerowane w systemie Taxxo.
Mhm.
I po akceptacji, ponieważ tak ułożyliśmy sobie nasz proces, wędrują już bezpośrednio do klienta, czyli, czyli wow. E, czyli to jest to fajne, że już nie ma tej klikozy, tego klepania, nieprzespanych nocy, że trzeba wystawić fakturki, bo trzeba w danym miesiącu. I, i generalnie zawsze był stres na koniec miesiąca, gdzie tych faktur było jeszcze sporo do wystawienia i trzeba było wystawić. No a nie, tak naprawdę nie dodawało to żadnej wartości. Także teraz wystawiają się fakturki same.
Okej, czyli teraz jakby tak um, podsumować, zanim się spotkaliśmy, to wasza, w zasadzie twoja, bo głównie ty to robiłaś, praca polegała na przeklepywaniu ręcznie danych, co więcej, gromadzenia danych w różnych Excelach.
Mhm.
No i prawdopodobnie gdybyśmy się nie spotkali, a wdrożylibyście sobie I P Boxa, to doszedłby kolejny Excel, w którym wszystko jeszcze by było gromadzone i dalej nie miałabyś tych e, wolnych wakacji i Sylwestra, tylko musiałabyś siedzieć nad tym wszystkim, tak?
Zgadza się. Tak niestety by było.
A w tym momencie faktury same się wystawiają na podstawie szans sprzedażowych, czy to z LiveSpace'a, czy już wkrótce z Salesforce'a.
Mhm.
Koszty są agregowane, digitalizowane automatycznie, nie trzeba O C R-a poprawiać, tylko samo się robi.
Tak.
No i generalnie raporty same się generują, czyli żyć nie umierać.
Zgadza się. Raporty same się generują jak najbardziej. Jest pełna digitalizacja fajna.
Mhm.
Fajnie się sprawdza, dlatego że nawet um, jeżeli przypiszę określone, określony tag na fakturze, jeżeli ta faktura pojawi się ta sama za jakiś tam czas, to on już system też samoistnie rozpoznaje i przypisuje nawet ten sam tag do tej faktury, także mega fajne rozwiązanie. System myśli za mnie, także ja w końcu mogę się zająć rzeczami pożytecznymi, właściwymi.
Super. No to może teraz podsumowując te korzyści, dużo więcej czasu, czas też na dawanie nowej wartości w biznesie. A jak przyszłość? Jak wygląda przyszłość?
W chwili obecnej jesteśmy na etapie wdrożenia Salesforce'a. No już jest to bardzo duży system C R M, który usprawni nam pracę tak naprawdę wielu zespołom. Wcześniej każdy, każdy proces, można powiedzieć, miał jak gdyby swoje narzędzie. Teraz zastąpi to Salesforce, te wszystkie narzędzia właśnie.
No i również nastąpiła integracja Taxxo z Salesforce'em. Także dzięki A P I faktury same również wystawiają się w Taxxo, w systemie Taxxo jako proforma, ale to dlatego, że chcieliśmy sobie tak ułożyć ten proces, bo mogła oczywiście się wystawiać od razu jako faktury, natomiast chcemy jeszcze zachować ten moment akceptacji, czy wszystkie dane są właściwe, zgodne z umową i myśląc już przyszłościowo o K S E F-ie, to chcemy zachować właśnie ten proces akceptacji, żeby następnie ta fakturka, te dane właściwe poszły do, na K S E F.
Mhm.
A teraz odbywa się to w ten sposób, że ja tak naprawdę uruchamiam sam Taxxo, nawet nie muszę Salesforce'a, generuję sobie fakturki po dacie wystawienia i jednym kliknięciem wysyłają się do klienta.
Bajka.
To dla nas bardzo ważne, żeby poznać Twoją opinię. Dobrą formą jest łapka w górę, subskrypcja lub komentarz pod filmem. Dla Ciebie to tylko moment, a dla nas szansa, aby dotrzeć z wiedzą do szerszego grona zainteresowanych.
Dobrze, to ja jeszcze mam dwa pytania. Jedno odnośnie Taxxo, drugie odnośnie Open Nexusa.
Mhm.
To jeszcze odnośnie Taxxo. Czym jest dla ciebie Taxxo?
Dla mnie Taxxo jest to jest narzędziem usprawniającym cały proces finansowo-księgowy, dlatego że jak to się okazało, że to nie sam O C R, ale i również rozliczenia z kontrahentami, również raporty kontrolingowe, to wszystko się znajduje w Taxxo.
Mhm.
Także, także uspójniło bardzo pracę, poukładało, nagle stał się porządek z wielkiego chaosu, który istniał na początku, stał się porządek, więcej czasu teraz mam na różne inne, mogę działać w innych obszarach również, aniżeli tylko była tak zwana klepanina, klikoza, jedna wielka faktur, które też zresztą też czyniło po mnie drugi raz biuro rachunkowe, co w ogóle było też bez sensu.
Mhm.
Teraz też jest Taxxo zintegrowane z Symfonią i automatycznie wszystkie dane są w Symfonii. Także mega fajne rozwiązanie. Dużym atutem jest to, że jest to rozwiązanie w chmurze, czyli aktualizacja również odbywa się w chmurze, nie trzeba gdzieś tam dokonywać aktualizacji na serwerze. Także ja jestem bardzo zadowolona. W końcu mogę spokojnie spać i mieć więcej czasu też dla siebie czy dla rodziny.
Myślę, że odpowiedziałaś już na moje pogłębiające to pytanie, jaka jest dla ciebie główna wartość <laughs> z Taxxo.
Tak, tak, ja jestem mega zadowolona z tego narzędzia.
Także usprawniło moją pracę w wielu obszarach. Też nie wiem, czy wspomniałam na początku, ale zresztą ważna była dla mnie chyba flow, które też było od samego początku między nami, Łukasz, ponieważ ja jako perfekcjonistka nie ukrywam, że mieliście ze mną ciężko, kiedy się ten Taxxo <laughs> wdrażało chyba, bo codziennie maile, codziennie coś tam nie pasowało, także próbowałam to wyjaśniać, ale czas reakcji, zainteresowanie było od samego początku, bardzo szybki czas na, na różne problemy, które się pojawiała, pojawiały, także pomoc z waszej strony olbrzymia e, i dostępność e, tak naprawdę, więc to były duże atuty, że ta współpraca od samego początku zaczęła się między nami fajnie układać.
Mhm. Wdrożenie. Mhm.
Także, także generalnie super. Bardzo, bardzo mile to wspominam i, i do dzisiaj tak naprawdę jest, aczkolwiek już problemów może nie ma, bo ten proces udało się poukładać, chociaż wiem, że też e, e, usprawniacie wiele jeszcze obszarów, a mianowicie też rozliczenia z, kontra, z kontrahentami, tak?
Mhm.
Które chcecie też automatycznie powiązać z bankiem, żeby nie trzeba było też raportować, także mega fajne rozwiązanie.
Dokładnie.
I na pewno będą pytania z mojej strony się pojawią, natomiast fajne, fajne właśnie jest to, że rozumiemy się też wzajemnie, wy również wiele, wiele udoskonaleń tak naprawdę zrobiliście na nasze potrzeby i, i to było też mega fajne, bo usprawniło nasz proces. Także ja jestem bardzo zadowolona.
<laughs> Super. A, to okej, to jeszcze kończąc to pytanie, komu byś poleciła Taxxo?
Mhm. E, Taxxo polecam tak naprawdę każdemu e, zespołowi, który ma do czynienia tutaj z księgowaniem, z fakturowaniem, z windykacją, rozliczeniami e, między kontrahentami. Jest to duża wartość dodana, e, dlatego że po co sobie gdzieś tam się ograniczać w jakimś obszarze i wykonywać pracę bez sensu, gdzie można to zastąpić tak naprawdę pełną automatyzacją i skupić uwagę tylko na rzeczach najbardziej istotnych i wartościowych dla firmy. Także polecam jak najbardziej.
Super. Super. To jeszcze na koniec chciałbym powiedzieć, czym wy się zajmujecie tak poza Open Nexusem. Jest jeszcze kilka takich działalności przyszłościowych i być może warto, żeby, żeby tutaj je, je wymienić, bo wiem, że piszecie książki, nagrywacie YouTube, ale też macie fundację swoją, tak?
Jak najbardziej. Jeżeli jest mowa o książkach, to właśnie wydajemy kolejną książkę.
związaną Turkusowe Rewolucje, której to różni, różne osoby przedstawiają ze swojego punktu widzenia naszą kulturę turkusową w organizacji. Także mega polecam. Książka pojawi się prawdopodobnie na jesień w księgarni Empik, ale nie tylko. Także zostanie utworzona strona turkusowe rewolucje kropka p l, gdzie będzie można sobie ściągnąć w postaci e-booka czy audiobooka tę książkę, także serdecznie polecam. Tak, a w ostatnim czasie jak najbardziej otworzyliśmy pod skrzydłami firmy Open Nexus fundację Kreatywni dla Przyszłości. Głównym celem tej fundacji jest wspieranie, wspieranie tak naprawdę w rozwój edukacji u nas, uświadamianie rodziców, nauczycieli, pedagogów, czym tak naprawdę powinna stać się edukacja, dlatego że też jak to wcześniej przedstawialiśmy w naszym, na naszym kanale Kurs na Turkus, gdzie um, odbywały się rozmo- rozmowy z wieloma osobami, e, był poruszany temat między innymi edukacji i wiemy, że jest ogromna potrzeba zmiany tego systemu, który jest w tej chwili.
Tak, zdecydowanie tak.
Jest to model pruski, już dawno nieaktualny.
Mhm.
Dzieciaki uczą się czegoś tak naprawdę abstrakcji, jest to odbiega od rzeczywistości. Później nie potrafią się odnaleźć w rzeczywistości, która jest. Także jak to określił fajnie kiedyś Fryderyk Laloux, że są to szkoły, szkoła jest taką fabryką bezduszną. I, i, i coś, coś w tym jest jak najbardziej. Tutaj my staramy się podnosić tą świadomość wśród właśnie nauczycieli, pedagogów. Widzimy zresztą, że jest taka potrzeba, dlatego że fundacja dopiero istnieje od niedawna, a coraz większe, większa ilość osób też zgłasza się do nas, żeby móc, móc uczestniczyć aktywnie też w takiej fundacji. I są to zarówno nauczyciele, uczniowie, są to również profesorowie z uczelni, czy też zupełnie osoby z zewnątrz, jak prawnicy, których też mamy.
Mhm.
Także staramy się tutaj wspomagać jak najbardziej wszelkie placówki, instytucje szkolne, także finansowo wspomagać jak najbardziej. No i wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, że jest to proces długotrwały, bo to nie od razu można zmienić świadomość ludzi, ale jest to wielka potrzeba, dlatego że każdy, wydaje mi się, że z tym systemem edukacji jest zmęczony, który istnieje w tej chwili.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ja sam pamiętam po sobie, że to była dla mnie męczarnia.
Ja też. Ja też pamiętam właśnie głównie w szkole średniej, gdzie poszłam do szkoły, poniekąd też gdzieś tam tutaj były jakieś wymagania ze strony rodziców.
Mhm.
No i dostałam się do najlepszej szkoły średniej w Poznaniu wówczas, natomiast przypłaciłam to zdrowiem ogromnym, także, także z pewnością nie będę chciała takiej ścieżki edukacji dla mojej córki.
Dokładnie. Ja też dla swoich nie chcę. Co prawda jeszcze nie mam, ale wszystko przede mną. Dobrze, ja ci bardzo dziękuję za dzisiaj. Myślę, że nasz system edukacji na, na pewno yy, przyda mu się <laughs> zmiana, tak jak też się przyda e, zmiana w finansach, jeżeli mają Państwo jeszcze dużo Exceli i trzeba je aktualizować, to być może czas na zmianę. Ja jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję i wszystkiego dobrego.
Ja dziękuję również, Łukaszu. Dziękuję. Wszystkiego dobrego.